Cześć wam, z tej strony Adik, witam was w pierwszym filmiku z gry Dying Light. Eee, jest to w sumie giereczka o zombie, a mój kanał poza tym, że na początku miał być tylko o F P S-ach, później przerodzić taki bardziej kanał o zombie, to postanowiłem w to zagrać. I myślę, że zacznę sobie Dying Lighta. Na początku przejrzymy sobie tą wstawkę, a później powiem coś więcej.
H U D aktywowany. Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik.
Skok za dziesięć sekund.
Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa. Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
I tak oto zaczyna się giereczka, znajdujemy się w tym mieście i zostaliśmy uwikłani w całą tą sprawę i przy okazji znalezieni przez jedną z dwóch wcześniej wymienionych grup. Ale nie jest mi szkoda Amira.
Sam go uszczypnij. Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij. Mrugnął! Co? Znowu mrugnął! A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Cholera, mój łeb.
Niestety nie możemy biegać na początku. Widok nawet fajny, oczywiście wszędzie gdzie patrzę można wejść, no nie tak dosłownie wszędzie, ale duże części. Jak widzieliście, gdy spadaliśmy na spadochronie, było widać taki wielki most. Na ten most na samą górę da się wejść. To jest akurat fajne. Jeżeli chodzi o optymalizację tej gry, no ona była optymalizowana pod Nvidię. No nie ma jakiegoś takiego lepszego, takiej lepszej optymalizacji pod Radeony.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
I póki co no nie mogę grać z nikim innym.
trzydzieści jeden. To twój numer.
O, dziękuję. E, więc muszę przejść prolog i parę pierwszych questów. Później będę mógł grać z innymi i odblokuje się tak jakby kooperacja w tej giereczce.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Spokojnie, nie dołuj się. Podaj! No, lewo, prawo, kurde. A.
trzydzieści jeden zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
I tam jest klapek.
To jedyny sposób, żeby być wcześniej przy zrzucie.
Latarki też nie mam.
Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Hej, gdzie jest pokój sto dziewięćdziesiąt?
Na górze.
Murzyn, powiesz coś? Kurde, czarne oczy.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim.
No, ja chcę już biegać. Hello? Tam. Giereczka nie może, może nie wyglądać tak super, jeżeli chodzi o grafikę, ponieważ no nie gram na najwyższych. Przez co też wspomniałem wcześniej, że nie jest ona optymalizowana póki co pod Radeon i mam nadzieję, że <clears throat> szybko, szybko jakaś optymalizacja, jakaś aktualizacja, tak jak ta do wersji jeden cztery wejdzie, ale również pod wersję dla Radeonu. No i kolejna wstaweczka.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę je odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy.
Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair. Nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se. Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Kurde, jak, jaka agresja, no ziomuś. Dzieciak, nie obrażaj się.
Nie jestem leniem.
A znasz to? Co mówi zombie do swojej...
Ja tam jakiś kawał leciał, kurde, joke, nie zdążyłem.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Hehe, brudna robota, hehe, czarny. Co on może wiedzieć? Jeżeli chodzi o patcha, sprawdzałem giereczkę na najwyższych wymaganiach, na najniższych i patrzyłem się w ten sam punkt dosłownie, nawet nie ruszając się o centymetr.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
I F P S nie było różnicy między najwyższymi a na najniższymi. Ewentualnie na niższym, gorszym sprzęcie było pięć F P S ów różnicy między tymi wymaganiami. Oczywiście mowa tu o Radeonach. Po wejściu najnowszego patcha F P S-y skoczyły aż o dziesięć, więc nie ma jakiejkolwiek dalej optymalizacji dla Radeonu.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
O! Dobra broń. Dobra, on poczeka. Aha, nie mogę jeszcze otwierać nic, ponieważ nie dostałem na to questa, ale telefon wezmę. O, mogę biegać już, wreszcie. Latarki dalej nie mam. Zostaw go, ciulu!
Jezu, wszystko w porządku?
Uff, zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc.
E,
Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera! trzydzieści jeden! Polazłeś Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
E, no, już nie zobaczysz brata przynajmniej z twarzy, ziomuś, przepraszam. Nie wiedziałem, że zejdzie na hita.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Czy dostałem latarkę? O! Jest latarka. Oczywiście pod Q mam coś a la supermoce i prześwietlam cały teren. Dobra, ten pokój jest czysty. O, jest taśma. Dobra, mamy gwoździe. Tu powinno być alko w lodówce. Jest. Dobrze schłodzony. Jeszcze jest jeden pokój, z tego co pamiętam, tak. Taśmy, więcej taśmy.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Jak to wszystko, ale tu jeszcze jest lodówka. Konserwa. Um, nothing. Okej. I teraz możemy iść do Marka, ale będziemy musieli mu wcześniej latarka. Pod I. E, plany. Skraftować apteczkę. Rób. Proszę. Ale apteczka.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Kurde, wszędzie mnie wyganiają. Co z wami ludzie?
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
No, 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 no. Dokładnie, do, dokładnie.
Ej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
O, tam chcę wejść.
Co było, minęło.
Tam, na samą górę.
Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Potem skoczyć do wody.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie.
Wiem, że można.
Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Wiem, że można, bo już tam byłem. Nie za pierwszym razem, za pięcioma, ale byłem.
Dzień dobry, panowie. A, tu. No, mogę coś tu zwinąć, jakieś itemy, ale bym chciał kask. I zaś scenki, wszędzie scenki.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Gieroj!
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Ta.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął.
Ostra.
Żadnych eksplozji, Rahim.
Ale w głosie naszej postaci nie było słychać jakiejkolwiek takiej skruchy, czegokolwiek, że nam naprawdę żal. Coś tu mogę wziąć? Nope.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Okej. Dobra, przeszukajmy, tu jakiś ziom siedzi. Kurde. Tyle syfu, ludzie, sprzątajcie. Jaki ja mam strój? Mam strój ninja. Nvidia, hehe. A Radeona to już nie dali. Mędy.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening.
Trening?
Kurde.
O czym ty mówisz?
Idź na górę. Już masz niedaleko.
No idę, no idę. Pedo parkury!
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko. Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
No dobra, dobra, spokojnie, samouczek. Elo.
Ja umiem skakać.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Nie wiem, czy grać w to na padzie, czy na klawiaturze. Ale w sumie z widoku mogę skorzystać. Z tego co wiem, to na tamtą wieżę też da się wejść. Ej, blisko jest do tego mostu. Jakbym tak piznął, przeszybował tam, potem tam. Nie byłoby źle. Mm, może spróbuję. Czemu nie? Coś tu schowane? Nope.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Ja umiem biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabije się!
Nie bądź cykor.
A ty nie skoczysz?
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz. A, a moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ja, ja, ja sobie
Ty głupi gnoju!
Co?
ze mnie robisz.
Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Pewnie kolana już mu się wyginają w drugą stronę.
Orzesz w mordę! Jasny gwint!
<laughs> Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
No, no, no. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Eee, Dajcie mi może znać w komentarzach, czy chcecie też serię z Glacoka, czyli Hitman Absolution.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Bo mam też tą gierkę akurat na kompie i podoba mi się bardzo. Lubię takie gierki, które można rozwiązać, ee, której misję można zrobić na kilka sposobów. Ej.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Hop.
Nieźle. Jak na nuba.
Jo, ci dam nuba, synek. Kajto, tam.
Dobra, właśnie na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Hop. W sumie fajna taka gierka, takie rozwi- rozwiązanie, coś a la Dead Island plus Mirror's Edge.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Mirror. Bardzo fajnie się gra. Jakby jeszcze ulepszyli trochę tą optymalizację, to gierka jak najbardziej na plus.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę.
No ja wiem, ja wiem.
Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
No i oczywiście e, mamy tu tak trzy jakby takie rodzaje skilli. E, poziom przetrwania, poziom zwinności, poziom siły. Każdy z nich nabijamy e, w całkiem inny sposób. Poziom zwinności, z tego co wiem, chyba nabijamy podczas biegania, robienia parkouru,
Co się... Co się ze mną dzieje?
Crane?
parkerów.
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Pierwszy atak w takim miejscu. Czemu nie? Czemu nie? Dobra. O, mogę biegać? Hop. Ty gdzie był? Przyznaj się.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzy. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
O, to ciekawe.
Hej, na co czekasz, co? Gazem rusz.
Dobra, dobra, dobra. Idę. Prolog jest w sumie prolog. Część gry, w której nie można jeszcze używać kooperacji, jest dość długa.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Przynajmniej loadingi są jakoś eksponowane przemyśleniami postaci, a nie typowy pusty loading screen.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja. Nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
Ty to chyba za dużo pijesz, ziomek. Serio mówię. Kurde. Ochroniarz z Biedronki, a kurde, pije jedną, drugą. Skubany. Okej, and get out.
Wychodzisz na zewnątrz, co? Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Dobrze, okej, ziom. I ja myślałem, że w tym momencie po prostu kończy się prolog, a to jest bullshit.